Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy czwartek, 10 listopada. Jutro jest wolne i dzisiaj postanowiłam, że nagram dla Was vloga. Czy trochę będzie się działo? Nie wiem, bo nie wiem, na ile będę mogła, wiecie, jeszcze Was ze sobą zabrać. Teraz jest już godzina po 10. Mój mały sobie śpi, ma pierwszą drzemkę. Ja trochę odpoczywam i zaraz muszę brać się tutaj, żeby standardowo poogarniać wszystko. Tutaj pika mi bateria, że jest już słaba, także muszę podładować baterię i później się jeszcze do Was odezwę. Ja, słuchajcie, oglądam bloga Beaty z kanału Zwykła Niezwykła. Jeżeli nie znacie, to zapraszam. Za ścianą, tak jak cały czas słychać wiercą, u mnie to już chyba jest drugi miesiąc, kiedy wiercenie jest po prostu codziennie, ale był też u mnie kurier. Najlepszy kurier ever, możliwy, chodzi mi o firmę kurierską. Słuchajcie, mam wiele do czynienia z kurierami, z listonoszami i tak dalej, i tak dalej, bo dużo paczek wysyłam, dużo paczek odbieram. I słuchajcie, firma GLS, naprawdę muszę Wam ją szczerze polecić. Nawet samo to, wiecie, że przysyłają maila, w jakich godzinach, w jakim dniu i dzwonią i tak dalej. Naprawdę szczerze polecam. Ja jestem w ogóle bardzo jeszcze zadowolona z kuriera, który mi przywozi paczki. Tak się składa, że jest to akurat mój brat, także też dlatego polecam. No dobra, pokażę Wam, co mi tutaj przyszło w tej paczce. To będzie taka mała moja tajemnica, której właściwie jeszcze nikomu nie mówiłam. Pokażę Wam może tak... Kurde, nie mogę jej przesunąć. Spojrzę tylko, gdzie są dane. No gdzieś tu na pewno to zakryję stopami. Olympic Sport. Fitness różowy. Czyli tak, to będzie coś do fitnessu. Nie mogę się tutaj ustawić, w ogóle nie widać mnie teraz całkowicie. Ach, może to, może tu. Całkiem, całkiem. Słuchajcie, mówiłam Wam w vlogu, w którym opowiadałam o mojej chorobie, że postaram się teraz trochę głośniej mówić. No, że oczywiście moja aktywność fizyczna jest bardzo ograniczona i jest bardzo niewiele rzeczy, które mogę robić. Szczególnie kiedy jest to ta choroba, wiecie, w stanie zaostrzonym, takim jakim jest teraz na przykład.
Tak naprawdę bezpiecznych rzeczy jest na pewno Nordic Walking, tak jak Wam mówiłam, no i trampolina. No i ja właśnie postawiłam teraz na trampolinę, ponieważ wiecie, z Nordic Walking to jest pogoda albo jej nie ma, a trampolina jest w domu i koniec. I zamówiłam sobie taką trampolinę do ćwiczeń i to jest taka trampolina ta z rączką. Ja wybrałam akurat w kolorze różowym, były do wyboru jakieś tam inne, stwierdziłam, że no dobra, niech będzie różowy, chociaż też nie było jakieś, wiecie co, pokażę Wam teraz, jak to wygląda i po prostu muszę ją złożyć. Tak to przychodzi. W ogóle byłam przekonana, że to będzie taka wielka paka, a nie jest to całkiem takie duże. Tu jest ta podstawa, na której będę sobie kicała. No i tu są wszelkie nóżki i tak dalej, i tak dalej. I wybrałam tą ze względu, że chciałam, żeby była ona na gumach, nie na sprężynach, ze względu na to, że wiecie, no sprężyny na pewno byłyby o wiele bardziej głośne, a nie ukrywam, że będę chciała chyba ćwiczyć wtedy, kiedy Alan będzie spał. No a wiecie, no sprężyny nawet tak jak macie w łóżku, tak? Sprężyny słychać, a gumy są bardziej ciche i też na pewno są lżejsze niż sprężyny. Dobra, to ja się zbieram za składanie i zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Słuchajcie, złożyłam cały stelaż. Przymocowałam liny do tego materiału, ale no niestety dalej nie mogę pójść sama. Muszę poczekać na mojego męża, bo trzeba teraz ponaciągać te liny na stelaż, a ja już tego no niestety nie zrobię, bo do tego potrzeba siły, żeby to dobrze ponaciągać. Próbujemy jeść obiad tutaj z tym chłopakiem. Oczywiście wychodzi to jak zwykle bardzo, bardzo słabo, bo wiecie, że on nie chce jeść obiadów i to jest zawsze nerwówka, męczarnia, krzyki, piski, ble, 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 ble. Ja mu staram się coś tam, wiecie, zawsze dać. Staram się nie denerwować, nie wciskać, wychodząc z założenia tego, że gdyby był głodny, to by to po prostu zjadł.
Cześć, Zosiu. A któż to chowa się za drzewem?
To Hippa! Witaj, Hippo!
No i tak, a w ogóle dzisiaj Alan jedzie do dziadków swoich, mój tata go zabiera. A my idziemy sobie dzisiaj do kina, na spokojnie jedziemy na zakupy, potem może jeszcze wieczorem wyjdziemy na jakiegoś drinka albo jakąś kolację, coś takiego, wiecie. Jutro mój mąż idzie do pracy i ja wtedy będę miała czas, żeby sobie na spokojnie ponagrywać i poobrabiać kilka filmów. Ej, zostaw, bo ty masz brudne ręce, będę cała brudna. No i taki właśnie dzisiaj będziemy mieli dzień. Także małego o 16 zawozimy do mojego taty i wtedy wymieniamy się samochodami, żeby Alan mógł jechać, wiecie, w swoim foteliku, żebyśmy nie musieli wymieniać fotelików. Jest taki złośnik po prostu, że czasami nie wiadomo, o co mu chodzi. No dobra, no to chyba będzie tyle na chwilę obecną. Jest po 13. Alan jeszcze trochę coś tam mu podaje do jedzenia, żeby coś jeszcze sobie zjadł. Będzie szedł za około 15-20 minut spać. Ja wtedy siebie już, że tak powiem, ogarnę i jego zacznę pakować. Alanek, uspokój się! Hej!
Zgadnijcie, co to takiego?
Wszystko mu nie pasuje.
Hippa ma jakiś pomysł.
No i wtedy będę musiała już zacząć jego pakować, żeby o 16 już móc wyjść, bo on jeszcze pójdzie pewnie spać, wiecie, na godzinę i to tak zlatuje zawsze z dzieckiem.
No trudno.
Te godzinki lecą. Odezwę się do Was. A w ogóle pokażę Wam może chociaż tą trampolinę. W ogóle jako ona jest wielka. Zobaczcie. Ja tam naciągnęłam kilka linek tutaj, ale już żeby naciągnąć na tą stronę, to niestety potrzeba siły,
Tak, to wiatraczek.
której nie mam. Ale jest mega, mega duża. Ja na swój drugi posiłek mam taką sałatkę z humusem z Lidla, jest ta sałatka. Pokazywałam Wam ją na Snapchacie. Pokazywałam Wam, że pierwszy raz w ogóle próbuję humusu i mówiłam, że jest on całkiem smaczny, jest taki w porządku. Dużo jego bym raczej nie zjadła i chyba nie będę go kupowała, wiecie, jakoś tak szczególnie, bo nie jest to jakieś super mega pyszne. Ale wczoraj zjadłam pół, dzisiaj jem drugie pół, to jest hummus, taki ryż, serfeta i suszone pomidory. No jest to całkiem smaczne, tak jak mówię, ale nie jest to jakieś super taki, wiecie, przysmak, który będę po prostu lubiała. Także ja dzisiaj jem hummus na drugie.
Pokazywałam Wam już na snapie wczoraj. Piekłam takie rogaliki, moje są akurat z powidłami i to są takie bardzo szybkie, łatwe w przygotowaniu rogaliki z trzech składników plus czwarty to jest nadzienie. A ja właśnie wczoraj miałam gości i stwierdziłam, że jest to idealny moment na to, żeby wypróbować ten przepis, bo znalazłam go dzień wcześniej po prostu w sieci. I jesteśmy już, <clears throat> będę mówiła trochę ciszej, bo Alan śpi w pokoju obok, w moim pokoju do makijażu. Mam nadzieję, że mi tutaj stąd nie pospadacie. Okej. Tylko Alanek śpi. Dobra. No i w ogóle mam teraz, słuchajcie, jakąś... Aha, bo robiłam sobie tutaj porządki w tych moich kosmetykach. Nie wiem, czy teraz mi się to bardziej podoba, czy nie, no ale potrzebowałam jakoś więcej miejsca, bla, bla, bla. I mam oczywiście masę kosmetyków, które poodkładałam i nie wiem, po prostu to muszę porozdawać, żeby ktoś to ode mnie wziął, bo wiecie, nie chce mi się bawić w jakieś sprzedaże tego i tak dalej. Ale też poznajdowałam jakieś próbki, które mam. I wczoraj i dzisiaj cały czas stosuję wszystkie te kremy, podkłady. Wczoraj nakładałam ten Dior Forever, dzisiaj nałożę ten Dior Nude Air. Zobaczymy, tamten był całkiem spoko, tylko kolor był taki sobie. I teraz nałożę sobie takie serum do twarzy jakiejś z Estée Lauder. Wczoraj też nakładałam jakieś takie rzeczy. Nawet znalazłam, że mam tutaj coś takiego, to jest kwas hialuronowy. Też sobie oczywiście to wykorzystam. To teraz sobie nałożę właśnie to serum z Estée Lauder i to jest serum New Dimension Shape and Fill Expert Serum. Czyli shape to jest, wiecie, modelujące, o tak. I fill, czyli uzupełniające, wypełniające, o tak. Dobra, to nałożymy sobie, czyli od wczoraj moja skóra dostaje trochę luksusu pod względem takim, że znajdują się na niej takie kosmetyki dość droższe. Moja skóra jest oczywiście oczyszczona i osuszona. Nałożę serum. A wczoraj nakładałam serum i krem chyba z Clinique, o ile dobrze kojarzę. Po prostu powkładałam sobie tutaj wszystkie te próbki i wiecie, co się tam do makijażu, to używam właśnie ich. Dobra.
Dość szybko wchłania się to serum. To wczoraj się tak aż szybko nie wchłaniało. I co tu jeszcze mamy? Tu są serum, to są dwa serum, to na następny dzień. Tu mamy chyba jakiś jeszcze krem. 24 godziny Sensitive Cream. Nie będę starała się nawet chyba Jen Darcel. Balancing Day and Night Care. Czyli po prostu na dzień i na noc. Serum już prawie wsiąknęło sobie. Ja teraz użyję tego właśnie kremu. Tu mam taką próbeczkę. Nie czuję jakoś jego zapachu za bardzo. Jest taki jakiś ziołowy, herbaciany. Już na pewno coś, któryś z kosmetyków już tak pachniało, wiecie, kosmetyki typu z nazwą herbal. Chociaż może to jest bardziej jakiś właśnie rumianek z cytryną, coś takiego. Dobra. To krem nam zostanie jeszcze też do tamtych serum. Będę po prostu po kolei używała te wszystkie sera, które mam. Ja akurat zużyję ten krem do twarzy, a na końcu ten kwas. Myślę, że ten kwas użyję po prostu jako właśnie serum. I tutaj mamy teraz ten Dior. Ja mam tutaj jest kolor 020 Light Beige. A jak to by otworzyć? O nie, tutaj się tym chyba nie pomalujemy. To jest chyba tylko próbka dla kolorów. Chociaż cieknie i będę sobie nakładała po prostu to pędzlem. <clears throat> Jest bardzo lekki. Nie czuję, żebym cokolwiek w ogóle nakładała na buzię. Mam nadzieję, że starczy mi on na całą twarz.
Dobra, to tyle, nie będę przecież się tutaj do Was malowała, tylko chciałam Wam powiedzieć, że właśnie mam teraz wszystkie swoje po prostu próbki, jakie nagromadziłam, zeruję. To do później. Czekam w ogóle, teraz napisała mi kuzynka, że zaraz do mnie przyjdzie, także czekam na nią. Słuchajcie, ja już jestem prawie gotowa. Makijaż zrobiony, przebrana również. Alan spakowany, stoją tam torby. Czekam już tylko teraz na mojego męża, on przychodzi, szybko bierze jakiś tam prysznic czy coś. Ja ubieram małego i jedziemy. Zobaczcie, jaki fajny prezent dostał mój syn. Air Maxy białe. Dziękujemy raz jeszcze. Dobra. Słuchajcie, wezmę ze sobą kamerę. Ignorujcie te tła, wiecie, pranie i tak dalej, i tak dalej. Wezmę ze sobą kamerę. Nie wiem, ile w stanie będę nagrać, ale coś tam się, wiecie, postaram zrobić, coś tam, no wiadomo, że w kinie, no to jak najbardziej absolutnie nie. No, ale tak, jeżeli chodzi o to, jak ja się prezentuję, to pokażę Wam. Halo, jak to mam zrobić? Tak. Po prostu jestem ubrana na czarno i mam tą swoją narzut. No i tylko do tego dojdą buty. A tak a propos, to miałam bardzo, bardzo wiele pytań odnośnie właśnie tej sukienko, bluzko, tuniki, to ona ma bardzo wiele zastosowań pod tym holem, w którym kupowałam. Podlinkowałam Wam to. Mojego syna ulubiona ostatnio zabawa, słuchajcie. Siedzi w basenie i wyrzuca oczywiście wszystkie piłki i sobie odsłania ten basen i patrzy, jak one lecą. Taka fajna zabawa. Tak? Taka fajna zabawa? Hej! No dobra, to ja się do Was odezwę jeszcze później, bo teraz już naprawdę powinien za 5 minut być mój mąż i będziemy wychodzić, także tratatata, szybko, szybko się zbieramy. A tak jestem taka pomarańczowa, bo tak świeci po prostu słońce. O, nie widać moją szafę. Hej, jest już wieczór, bo jest godzina wpół do dziesiątej. Teraz wyszliśmy z kina. W ogóle nie wiem, czy Wam mówiłam, że byliśmy na Pitbullu, tym Niebezpieczne kobiety. Bardzo fajny film, bardzo przede wszystkim śmieszny. Uśmialiśmy się na niektórych momentach, także było warto. Coś mi się tutaj ostrość nie łapie. Jedziemy teraz jeszcze na małego drinka i do domu. Ja już będę się z Wami żegnała. Do zobaczenia. Myślę, że jutro też coś ponagrywam, żeby skleić te 2 dni ze sobą. To dobranoc. Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Jest godzina po 9:00. Ja sobie teraz wstałam dopiero.
Wstawiłam sobie płatki. Za oknem po prostu wszędzie ciągle jest biało, tak jakby wiecie, w nocy sobie poruszyło, bo tak na dachach taki ten śnieg jest przymarznięty. Oczywiście szyby też już trzeba skrobać z rana. Także tak, ja zaczynam swój dzień i chciałabym, żeby ten dzień był dość produktywnym dniem. Czyli nastawiam się po prostu na pełen nagrywek. Nagrywek, montaż, dzisiaj dodam jakiegoś vloga na Mamma Mia i namontuję sobie i po prostu, wiecie, zaplanuję już film też na karakorolla któryś, bo mam kilka, ale nie miałam czasu po prostu ich poedytować, dlatego potrzebny był mi taki właśnie, wiecie, wolny, luźniejszy dzień. No i w ogóle, kiedy będę mogła tak, wiecie, luźniej ponagrywać te filmy, też ze względu na to, że zamówiłam sobie nowe tło, no i wiecie, chciałabym najpierw dojść do wprawy w szybkim rozkładaniu jego. To chyba tyle na chwilę obecną. Zjem sobie śniadanie, ogarnę trochę w mieszkaniu, bo trochę trzeba tutaj ogarnąć. Ogarnę siebie i będę właśnie robiła nagrywki i później się do Was odezwę, bo później jak już wszystko ogarniemy, mój mąż przyjdzie z pracy, to też jeszcze sprzątamy tak już dokładniej mieszkanie razem. W moim domu ogólnie bardziej, jeżeli chodzi o takie, wiecie, sprzątanie łazienek i tak dalej, to u mnie zajmuje się tym mój mąż, bo bardzo lubi to robić. No ja oczywiście mu na to pozwalam. I później właśnie jedziemy już do moich rodziców, do małego. To później się do Was odezwę. Cześć, słuchajcie, jest poniedziałek. Ja przychodzę do Was, żeby się z Wami pożegnać i żeby zakończyć tego vloga. No nie nagrywałam później już codziennie, bo tak naprawdę nie miałam co nagrywać. Byliśmy u kogoś, po prostu u moich rodziców. Siedzieliśmy w domu, w sumie byliśmy w niedzielę na basenie tylko, ale tak wiecie, jakoś nie było sposobności, żebym coś do Was pogadała, bo nie zostawałam sama. Pokażę Wam tylko, aha, bo jeszcze w sobotę byliśmy na zakupach, byłam z moją bratową i pokażę Wam, co właśnie kupiłyśmy Alankowi. Muszę szybko nagrywać, bo już mi zostało tylko 3 minuty pamięci. Tutaj taki zwykły po prostu t-shirt granatowy i on kosztował złotych 15 i to jest teraz w Reserved również zrobili to kup 3, zapłać za 2. Ja mojego syna w ogóle najbardziej uwielbiam chyba właśnie w kolorze granatowym i to jest taka zwykła bluzeczka na rozmiar 74.
Spodnie na rozmiar 80, cena to jest 40 zł. Takie właśnie chciałam już, mówię Ci, na święta i tak dalej, żeby miał właśnie czerwone spodnie i do tego taka siwa, szara koszula. Koszula kosztowała 50 zł. Mucha to jest nie od tego, tylko tak mu po prostu kompletowałam zestaw, bo tak właśnie miałam dylemat co do tej szarej koszuli, że wolę go w granacie, ale przypomniałam sobie, że mam przecież dla niego granatową muchę, czyli przy buzi będzie i tak miał granat. I takie właśnie rzeczy z Reserved dla Alanka. I jeszcze kupiłam mu w Tesco takie bodziaki jedne świąteczne, żeby miał, i to jest też chyba na 80, tak, bo to jest na 9,12. No i to tyle, moi drodzy. Połączę jakoś, nie wiem, te vlogi, które mam po prostu ze sobą. I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Później już będą się raczej pojawiały chyba tylko daily vlogi. Zobaczymy zresztą, jak to będzie. Aha, wiecie co, jeszcze tylko chciałam dodać jedną rzecz, bo pod moim ostatnim vlogiem, który dodałam, pojawiły się, ja tam mówię o tej diecie tłuszczowej, pojawiły się jakieś tam, wiecie, komentarze. Dziewczyna mi jedna zwróciła uwagę, że właściwie powinnam powiedzieć Wam, że tą dietę na dłuższą metę nie powinno się stosować. Oczywiście tak, bo jest jednak tłuszcze są dość ciężkim jedzeniem i nie wolno jej stosować zbyt długo, nie wolno jej stosować cały czas przede wszystkim. Ja, tak jak już mówiłam, ja nie zmieniam swojego trybu życia, dążę tylko do jakiegoś celu i wtedy, że tak powiem, taką dietę ucinam. Możecie sobie zrobić, wiecie, jakąś taką dłuższą przerwę i później znowu wrócić do tej diety, ale na tej diecie, tak jak mówię, nie wolno być zbyt długo, bo jednak tłuste rzeczy są dość obciążające, są dość ciężkie, dlatego tak jak wspominałam, osoby, które mają problemy z żołądkiem, z wątrobą, musiałyby chyba zapytać się po prostu lekarza, bo na własną rękę myślę, że lepiej może nie próbować. No i to tyle, teraz już żegnam się jeszcze raz, pozdrawiam. Pa, pa.